Cześć. Zbliżam się do kręgu na temat wolności. Taki mi przyszedł temat na najbliższy krąg 11 listopada. I ponownie w ten sposób uruchamia się moje myślenie, przyglądanie się wolności. Czym jest dla mnie wolność? Wolność jest dla mnie kluczowa. Jest, bym powiedziała, na drugim miejscu po prawdzie, bo kiedyś zastanawiałam się, czy dla mnie ważniejsza wolność, czy prawda. Doszłam do wniosku, że o tyle prawda, że wolę być do końca prawdziwa nawet w niewoli, niż być wolna, ale nieprawdziwa. Stąd prawda jest na pierwszym miejscu. Natomiast wolność jest na drugim miejscu. Ostatnio mam takie rozmowy z taką piękną duszą Anitą od infografiki, jeżeli dobrze wypowiadam. I ona też w mojej opowieści o mojej podróży, bo przyglądamy się naszym historiom, żeby co możemy wnieść do świata. I ona właśnie zauważyła, że chyba dla mnie jest ważna wolność. Oczywiście powiedziałam tak, jest kluczowa. I powiem Ci różne moje refleksje na temat wolności. Dla mnie to przede wszystkim jest swoboda. Swoboda, no to najbardziej mi się kojarzy ze swobodą. Natomiast swobodą działań, bycia tak jak chcę. I powiem tak, to jest kilka wątków, bo nie czuję, że mam taką potrzebę wolności, żeby wszystkiego doświadczać. Nie wiem, na przykład nigdy nie miałam potrzeby palenia papierosów. Nigdy nie miałam papierosa i nie czuję się z tego powodu niewolna. Czy też mnie nie ciągnie do teraz modnych różnych do medycyny tak zwanej. Marihuany też nigdy nie, po prostu nie ciągnie mnie do takich rzeczy i nie czuję się z tego powodu, że jestem niewolna, że mnie to ogranicza. Nie, także czuję, że ja potrzebuję w tej wolności pewnych zasad. O, to jest dla mnie tak, że potrzebuję pewnych ram. Dla niektórych będą to ograniczenia, a dla mnie to jest tak jakby pewna jasność, pewny fundament, takie coś, co mnie pomaga mi pewne rzeczy dookreślić. Fundamentem są dla mnie moje wartości, na przykład właśnie prawda. I też dla mnie w tej wolności jest ważne Jest ważna wolność innych ludzi. Powiem tak, ja co jakiś czas mówię o byciu królową i przyszło do mnie, że chciałabym tworzyć może społeczność, bardziej królestwo, w którym będą same królowe i królowie swojego życia. Bardzo mnie ciągnie temat, żeby każdy czuł się wolny i stanowił o sobie. I nie chodzi właśnie o to, żeby moje jest inaczej. Mówię w jednym z drogowskazów, że jestem na równi z innymi, a moje potrzeby są na pierwszym miejscu. I to jest dla mnie kluczowe. Natomiast nie czuję, żeby realizować swoje potrzeby kosztem kogoś drugiego. Czasami tak to może wyglądać. I czasami pewnie może się tak zadziać. Natomiast ja szukam takich rozwiązań, żebym i ja się poczuła wolna i ktoś miał swoją wolność. Dla mnie to jest kwestia rozmów, informacji i podejmowania decyzji w zgodzie ze sobą. Czyli jeżeli ja czegoś chcę, a druga osoba tego nie chce, to znalezienia takiego rozwiązania, żeby móc to zrobić, czyli albo z kimś innym, albo w innym czasie, albo sprawdzania, co warto, żeby było spełnione, żeby ta osoba też była tym czymś zainteresowana. Lub odpuszczenie. Nie, dla mnie nie jest wolnością, kiedy wywołuję presję na kogoś drugiego. Nie powiem, że tego nie robię. Natomiast nie sprawia mi to, jeżeli ktoś zrobi coś dla mnie pod wpływem presji, nie mam z tego satysfakcji. To nie jest satysfakcjonujące, bo kluczowe jest dla mnie, żeby obie strony czuły się wolne, żeby czuły swobodę, luz, lekkość. Właśnie to daje mi wolność, lekkość, luz. Jest, może tak, kiedyś mi przyszło, jeszcze podam Ci dwa przykłady, jak dla mnie z czym jest wolność związana. Kiedyś mi przyszło takie hasło, że w słowie powolność, czyli ten nurt slow, jest właśnie droga po wolność. Powoli robiąc coś, to robimy dla mnie w zgodzie, powoli, czyli w zgodzie ze swoją wolą, ale to już jest ten. Natomiast powolność jest pięknym słowem, który pokazuje, że ta powolność, zatrzymanie jest drogą ku wolności. I mocno to czuję, że jak jestem w ten sposób, mogę być bliżej siebie, usłyszeć swoje serce. Co ciekawe, niedawno miałam mieć krąg w temacie śmierci. On się ostatecznie nie odbył, natomiast temat śmierci jest dla mnie związany z wolnością i obydwa tematy wokół mnie krążą. Czuję, że po raz kolejny w jakiś sposób umarłam w trakcie weekendu. Poczułam blisko śmierć w sobie, żeby zrodziło się Kolejna wolność, kolejna przestrzeń we mnie. I dzisiaj z samego rana, jak się obudziłam i tak rozmyślałam o kręgu na temat wolności i też rozmyślałam, jaką kwotę dać za krąg i przyszło mi, że to ma być kwota dowolna. Dowolna, bo to prowadzi do wolności. Poczułam, że to moja opcja dawania za dar to jest właśnie tworzenie przestrzeni ku wolności. Ja czuję, że potrzebuję jeszcze to poukładać i nie mówię od razu, że wszystko będzie za dar. Natomiast poczułam, jaką to daje wartość, właśnie tą dowolność, wolność. To jest po prostu niesamowite. I tak powiem Tobie, że to mi się tak wiele rzeczy rozjaśniło. Też dzisiaj rano, to kolejna rzecz jest tematem wolności. Przyglądałam się temu, bo tak mi było ostatnio trudno na ziemi i się przyglądałam, co mnie tak męczy w życiu, co mnie przytłacza. I przytłacza ją mnie rzeczy, ilość rzeczy. Ilość rzeczy, jakie każdy z nas posiada. Byłam ostatnio w domu, w którym była przytłaczająca ilość przedmiotów i czuję, jak to mnie przebodźcowało. Jestem teraz u siebie w Płocku, w domu rodzinnym, w mieszkaniu po tacie. I choć mam dużo mniej niż kiedyś, to czuję też takie przytłoczenie. Jest też tak, że w mojej rodzinie jest im trudniej puszczać rzeczy i jest dużo tych przedmiotów, bardzo dużo zostało puszczone, ale jeszcze dużo więcej jeszcze jest. I widzę, jak te przedmioty mnie przytłaczają. I też widzę to u siebie i powiem Ci, że pojawiło mi się, i to co jakiś czas mi się pojawia. Nie wiem, jak ja to zrealizuję, bo przyznaję, tu jest właśnie tu mój temat zniewolenia <laughs> jakiegoś, że pomimo tego, że w jakiś sposób nie jestem przywiązana do rzeczy, niektórych tak. Na przykład do tej pory na pewno byłam przywiązana do twardego dysku i do zdjęć, szczególnie mojej rodziny. Natomiast pojawia mi się raz na jakiś czas taka myśl, że gdyby to wszystkie te rzeczy zniknęły, to ja bym poczuła się taka wolna. To jest niezwykłe. Ja czuję, że jakby te wszystkie piękne rzeczy, które mam, po prostu zniknęły w jakiś sposób, to bym poczuła ogromną wolność.
Nie wiem właśnie, do czego zmierzam. Nie wiem, jak do tego dojdę. Natomiast, bo jeszcze mój umysł, no mam ile rzeczy fajnych, to są już w większości, nie powiem, że wszystkie, ale w większości są rzeczy, które naprawdę, może inaczej, wszystkie są przydatne w jakiś sposób. I dlatego mi jest trudno je puścić. Bardzo dużo rzeczy ja puściłam. Teraz mieszczę się tak naprawdę w jednym pokoju małym, natomiast kiedyś miałam 60-metrowe mieszkanie. A jednocześnie czuję, jaka bym się czuła wolna, gdyby tych rzeczy nie było, bo one to jest, powiem Ci, niesamowite. I byłoby cudowne puścić te wszystkie rzeczy. Po prostu jeszcze, no jeszcze właśnie rozmyślam, że te rzeczy by, bo widzę, jak mi się czasami przydają te różne rzeczy w różnych miejscach i tak dalej. Natomiast jak ja sobie pomyślę, nawet już 100 lat temu, jeszcze 100 lat temu, im dalej w las, tym bardziej, jak ludzie mieli mało rzeczy. Mieli chałupkę, w tej chałupce mieli rzeczy do gotowania, do jedzenia, jakieś skromne ubranie, do spania, koniec. Czego potrzebujemy tak naprawdę? I powiem Ci, że no nie wiem, ale jeżeli się tak wydarzy, że puszczę chociażby 90% tych rzeczy, nie wiem jak, bo tak, to jest tak, już wiem, że niektóre rzeczy łatwo mi puścić i większość rzeczy puściłam. Niektóre rzeczy jeszcze chcę trzymać i właśnie czuję, że coś się we mnie dzieje, że się robi więcej przestrzeni. Na pewno jest tak, że jakby ktoś o większość rzeczy jak mnie poprosi, to większość rzeczy mogę dać. Ale sama puścić, tak jakby jeszcze umysł, ale po co, skoro żyję. Natomiast no, czuję, jakie to jest wolne nie mieć nic. To jest po prostu wow. <laughs> Może za jakiś czas <laughs> nagram film, że się pozbyłam 90% rzeczy lub nawet wszystkich. Nie wiem, kiedy to nastąpi. Może dopiero pod koniec życia. Bo prawda jest taka, wracając do śmierci, gdybym dzisiaj wiedziała, że za pół roku mnie nie ma, że za miesiąc mnie nie ma, no problem, wydaję, cieszę się życiem, po prostu wow. Natomiast w związku z tym, że mogę jeszcze kilkadziesiąt lat przeżyć, no to trzymam. Natomiast no, chyba będę się modlić o informację o śmierci, bo wtedy bym rzeczywiście porozdawała lub puściła większość rzeczy. Bo też nie chodzi o to, żeby puścić na śmietnik, bo to są wartościowe rzeczy w większości. Wartościowe oczywiście dla mnie. To nie mam nie wiadomo jak wartościowych rzeczy tak dla świata. Dla mnie mają one wartość.
No. Powiem tak, naprawdę cieszy mnie myśl, że mogę to wszystko rozdać. Także to chyba daje taką intencję, że jeżeli miałabym się tego wszystkiego pozbyć, to chciałabym, żeby to było w taki sposób, żeby to przysłużyło się też innym. To jest śmieszne, ale rzeczywiście jest to trudne. Ja mówię już, bardzo dużo przepuściłam, więc jestem daleko w tej drodze, a jednocześnie jeszcze mam tu swój kawałek ten. I na pewno w temacie wolności, co mnie jeszcze zniewala, to czasami umysł, który uwielbiam, dzięki któremu jestem tu, gdzie jestem, a jednocześnie czasami się zatrzyma jakieś myśli i się nakręca. I wtedy, jak dopóki nie odpuszczę, pomaga mi uwalnianie emocji bardzo. Czasami potrzebny jest też czas. No i też wypuszczenie serca. Właśnie dzisiejsze 45 minut pisania, co mnie przytłacza w tym życiu, tak mnie w dużej mierze czuję, że wracam ku życiu, że mam dzisiaj już inną energię niż miałam wczoraj czy przedwczoraj. Mniej ciężką, lżejszą. Właśnie to jest ta wolność. Kierunek lekkość i luz. To tyle. Jestem ciekawa, jak to jest u Ciebie w temacie. Od razu zapraszam na krąg 11 listopada. Jeżeli słuchujesz to w innym czasie i Cię temat interesuje, to zapraszam do dyskusji, do napisania do mnie, do kontaktu po prostu. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Ciebie ciepło. Pa.